Siemano, Damian Malara, BJJ Fanatics TV, ze mną zwycięzca Michał Piwowarski.
Witam serdecznie wszystkich.
Jak się czujesz? Świeżo po werdykcie, po poddaniu. Jakie emocje to targają teraz?
Kulawy jestem, takie emocje no, targają, bo mnie noga boli. No fajnie, no powiem szczerze, jakoś tak, no nie wiem, nie przeżywam tego specjalnie, no. No co, zrobiłem to, co miałem zrobić i tyle. Co, koniec tematu, no na razie po prostu chcę odpocząć od tego sportu, bo ostatnio było tyle tych startów, że żygam tym, szczerze mówiąc.
Na samym początku próbowałeś tam badać rywala, iść na jakieś pojedyncze wymiany, ale jednak ten parter to było to, na co polowałeś?
Nie, no to był taki game plan, że on albo pójdzie do przodu bardzo mocno i będziemy musieli walić solówę i obalam, albo on będzie się cofał wtedy i będzie pojedynczym lewym bił tak, żeby jakoś tutaj kontrować i kontrolować pojedynek, wtedy go do siatki i obalamy. No i zaczął się cofać, no taki był plan widocznie, no Mateusz Rębecki to wymyślił oczywiście bardzo mądrze. No i był ten moment, że on już był bardzo blisko siatki, no i mówię wjazd, nie? Obaliłem, tam on mnie wciągnął w gardę, chciałem zrobić slama, to przytomnie rozpiął nogi, bo bym go uderzył nim o ziemię. No i co? No i potem przejście do połówki, z połówki do takiego trochę dosiadu z kolanem do ziemi i przyznam się szczerze, żebym go tam męczył w tym dosiadzie, ale jego narożnik mi sam podpowiedział, <laughs> żeby ręka na głowę będzie dusił, a ja sobie myślę, nie, no faktycznie, tak <laughs> powiem szczerze, naprawdę, no sorry, że tak mówię, nie będziesz miał pretensji chyba do chłopaków. Ja mówię, faktycznie to można ręka głowa zrobić i zrobiłem tą ręka głowa duszenie i dałem radę, no także taka kurde śmieszna historia, nie?
Sama walka nie trwała zbyt długo, ale Kacper się czymś zaskoczył, może w tym parterze, że no opór stawiał, jednak siły chłopak ma.
Nie no, silny chłop, no słuchajcie, tam parę razy mnie uderzył bardzo mocno w głowę, to nie jest tak, że on się przewrócił i leżał i czekał, kurczę, na egzekucję, bo ma uderzenie na pewno bardzo mocne, zresztą widać, że ma długie łapy, jest silny. No ale tak jak już mówiłem, no parter jest taką dyscypliną sportu, gdzie jednostka, którą jest czas, nie można nadrobić nawet przez 2 lata z chłopem, który się tam trzaska codziennie w tej płaszczyźnie. No i ja tam po prostu wiedziałem, że za chwilę skończę ten pojedynek. No może nie wiedziałem, że za chwilę skończę, ale po prostu czułem się tam, no dobrze się czułem i czekałem na jakąś okazję, żeby skończyć. No i dziękuję narożnikowi przeciwnika za podpowiedź w takim razie, że ręka, głowa.
Wspomniałeś na początku o nodze, tam było niefortunne kopnięcie, jak to teraz wygląda?
Wiesz co, nie no boli mnie, powiem szczerze, że no nie no boli, przestanie boleć.
No, powiem szczerze, w walce tego nie czułem, dopiero jak zszedłem z ringu, to zaczęło mnie boleć. No może i dobrze, że tak się szybko skończyło, bo może i w jakimś tam dłuższej perspektywie czasu mogłoby mi to przeszkadzać w pojedynku.
Wspomniałeś teraz odpoczynek, no bo te przygotowania były wymagające. I co dalej? Masz już jakieś plany w głowie? Coś się roi?
No nie, nie, nie. Na razie się roi odpoczynek. Może będzie jakaś gala fen w Szczecinie, to wtedy bym chciał wystartować. No myślę, że na pewno sobie do końca wakacji robię relaks, bo miałem i zawody grapplingowe i miałem, kurczę, teraz ten pojedynek w walkę mamy we krwi, teraz fen. Jeszcze miałem się bić na Seaside Battles, myślę, że już odpuszczę sobie ten temat. Może jeszcze ADCC zaliczę za 2 tygodnie tej w Warszawie, bo to taka korona nasza tej konkurencja do startowania. No i tyle, nie? I może jakaś solóweczka z Jackiem Murańskim, bo tutaj troluję panie Jacku, no petarda, nie? Po naważeniu wczoraj jak zobaczyłem, to mówię sztosik, nie? Sztosik, forma w wieku tylu, tylu lat, chciałbym tak wyglądać, także petarda. Pozdrawiam serdecznie, nie? Żeby pan tam nie chciał mi liścia wypłacić przypadkiem jakby dziennikarzowi, bo bym nie chciał umrzeć, nie?
Ale wiesz co, to byś musiał się ustawić do już teraz sporej kolejki do pana Jacka Murańskiego.
Nie, ja jestem za młody, żeby z panem Jackiem się bić, także spokojnie. Już tutaj zgłaszałem kandydaturę trenera Piotra Bagińskiego. Jakby chciał naprawdę z prawdziwym, kurczę, zwierzakiem się zmierzyć, to <laughs> trenera ja namówię, przekonam i myślę, że to by poszło w pay-per-view za grube siano.
Także, drogie federacje, macie tutaj propozycję od samego zawodnika. Michał, na sam koniec. W ostatniej naszej rozmowie powiedziałeś, że dla BJJ zrobisz to poddanie i zrobiłeś.
No widzicie, no kurczę, Nostradamus piwko, nie?
Jak obiecał, tak zrobił.
No, powiedzmy, że takie mądre powiedzenie, jakie już słyszałem, słowo droższe niż złoto, także mam nadzieję, że... A i drugie też powiedzenie jest bardzo mądre, jak coś komuś obiecasz, to tak zrób. Więc no, mam nadzieję, że się podobało i mówię, wrzucam koszulkę, rękawice na licytację dla Ingi chorej na SMA od nas ze Szczecina. Prosiłbym, żeby ktoś to wylicytował, jeżeli może ktoś znany ogląda ten wywiad z kimś nieznanym takim jak ja, fajnie jakby tą akcję jeszcze na piętnowo, tak samo jak zrobił to Filip Heiser i byśmy zebrali te pieniądze, bo kurczę, no co, no trzeba pomagać dzieciakom, bo cholera nic oni nie zrobili, a muszą walczyć o życie, nie?
Tak jest, także pomagajcie, zostawiajcie komentarze też, żeby pomagać, niech to leci dalej. Dziękuję bardzo za rozmowę i jeszcze raz gratulacje.
Dzięki, pozdrawiam wszystkich z brazylijskiego jiu-jitsu, nie tylko, trzymajcie się, jedziemy z tematem, elo.
Dzięki bardzo.